Jawor, Jawor, Jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty. Dla pana starosty. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Poly Bridge trzy. Moi drodzy, bez gadania. Nie widzieliście poprzednich odcinków? Żałujcie, nie budujecie mostów dla pana starosty, ja to robię. Podpisałem wielomilionowy kontrakt, zatrudniam pod sobą trzystu pracowników fizycznych. Będziemy tutaj, słuchajcie, niszczyć i miażdżyć. Oczywiście nogi naszych pracowników, bo pracują na czarno bez żadnego ubezpieczenia. Tak czy inaczej, e, moi drodzy, kolejny most do zrobienia i z tego co widzę, to... Chwila, co tu się wyrabia? Stąd mamy jechać. Mamy dojechać tu? Nie, wait, tu jest nasz samochód. Mamy zrobić pętlę, pojechać tu i tu. Okej. Okay. A to jest przecież bardzo wolne, prawda? Ten to autko. Ono jedzie tylko dwadzieścia metrów na sekundę i... Eee... Hmm... Wiem jak to... Znaczy wiem jak to zrobić. Trzeba zrobić, żeby ono się po prostu przewróciło, bo ono ma chyba bardzo mocną moc i ono jest po prostu w stanie się obrócić. Okej. Okay. Poczekajcie. Robimy tutaj takie coś i... Nie, ja nie wiem co ja robię, słuchajcie, nie, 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 ja to, to, to nie. <laughs> Jeśli to wygląda, że wiem, nie, nie mam pojęcia co robię, poczekajcie. Jeśli ktokolwiek z was w tym momencie zastanawia się, co ja właściwie odwaliłem, to nie mam pojęcia. Zobaczmy, co się wydarzy. Dokładnie to, co myślałem. Wszystko idzie zgodnie z planem, a czy jest sens to utwardzać i próbować coś z tym zrobić? Czy to po prostu nie ma... O, po... To nawet nie potrzebuje czegoś tutaj takiego. O matko, poczekajcie, bo my tu zrobiliśmy w takim razie kompletny, kompletny overkill. Ja nie wiedziałem, że to jest takie szybkie. Nie potrzebujemy w ogóle niczego z tych rzeczy, chyba, tak mi się wydaje. Eee, albo może i potrzebujemy, zaraz się dowiemy, poczekajcie, może tutaj taką linę zrobię, żeby obciążenia się... O, o do... Nie, dobra. Ta lina pęka, nie ma problemu, puścimy drugą. O. Czy teraz?
Lepiej poszło wcześniej. Poczekajcie, tu się coś złamało. Eee, <laughs> a jak tam jeszcze jedną linę? <laughs> Ile można dać lin, zanim to przestanie mieć jakikolwiek sens? Proszę bardzo. O, o, dobrze, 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 dobrze i lecimy dalej, moi drodzy. Profesjonalny most gotowy z jednej strony, a z tej strony chyba trzeba zrobić a, wyskocznię, prawda? Zrobimy sobie tu wyskocznię z napiętym, e, z napiętą liną i zobaczymy, czy takie coś wystarczy. Mam nadzieję, że wystarczy. Pyk, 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 pyk. Bum, czy takie coś jest wystarczające? Zaraz się wszystkiego dowiemy, słuchajcie. To idzie. Trafia na zmianę kierunku i... O! O, dobra, poszło, tylko że się zawaliło. Poczekajcie. Może wzmocnijmy to de... dodatkową liną oczywiście. Co możemy dodać do tego e, <laughs> mostu? <laughs> Oczywiście dodatkową linę. E, Okej. Pyk. I uwaga, uwaga. O. Dobra, dobra, dobra. Idziemy. Kolejny poziom. Zrobione. Działa. E, Arc support. Ojo. O, what? Mamy zrobić most po łuku. Na pewno. A... I z tego, co mi się wydaje, to możemy zrobić tak na przykład. Zróbmy to może w ten sposób. Taki bardziej wygięty, a to na dole możemy całe zmazać. Być może popełniam ogromny błąd, ale to słuchajcie, nie ma najmniejszego problemu. Eee, odpiszę się od podatku, katastrofę budowlaną, nie ma problemu, ciach. Okej, gotowe i wydaliśmy prawie calusieńki budżet na zrobienie tego czegoś. Czy się martwię? Tak, jestem przerażony. Jestem dosłownie przerażony. E, spróbujmy może tak. Mamy tylko sznurek. Mm, dobra, mamy chyba wystarczająco pieniędzy, żeby spróbować coś z tym zrobić. Pyk. I może nie, może bardziej tutaj powinny być te liny. Poczekajcie, żeby to było równomiernie obciążone. E, o! Czy to ma jakikolwiek sens?
siedemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, o, czterdzieści. Największe obciążenie jest po bokach, zobaczcie. czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt sześć. Kurde, panie, zobacz pan jaki most, normalnie. I jeszcze, jeszcze nie wydaliśmy całych pieniędzy, jeszcze nie mamy maksymalnego obciążenia. Kurde, panie, panie, patrz pan. Layers. Mm, I co? A ma dojechać tu, B ma dojechać tu, czyli musi być po prostu taki double decker. Musi być podwójny most z dwoma piętrami, dwoma poziomami. Jakie my tu mamy podpory? Nie mamy żadnych yy, w sumie. Więc to autko musi sobie dojechać tu. To autko musi sobie dojechać tu. Ja bym może... Hmm. Czy robimy prostą linię? Chyba robimy prostą linię, tak mi się wydaje. Albo coś takiego można zrobić, żeby jak najmniejszym kosztem to powstało. A spróbujmy może coś takiego. Eee, ciach. Tu się autko zmieści, nie będzie problemu. Tu można zrobić jakąś taką dobrą w miarę podporę, która by trzymała to wszystko. Na przykład, może tak, inaczej, inaczej, słuchajcie, inaczej. Robię nam tutaj na górze wzmocnienie. Dobra, nie musicie mi mówić, ja wiem, że o ten fragment się zawali, bardziej mnie interesuje ten fragment. Czy autko przejedzie? Powinno przejechać, bo tutaj nie ma... O matko, tu jest aż osiemdziesiąt procent obciążenia na takim prostym czymś. Ała. Ała. Ten wie... Okej. Okej. Widzieliście to? Ała! dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedemdziesiąt sześć. To się nazywa odwalić robotę jak dla obcego. Konstrukcja mostów Mirek Pol poleca się. Pamiętajcie tylko, że jak wnosicie napoje na most, to tylko litrowe butelki, nie więcej, bo grozi zawaleniem. <laughs> Co my tutaj mamy tym razem? O... Uj, oj, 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 patrzcie, nie ma tutaj miejsc do zaczepienia na rogach, czyli musimy zrobić taką śmieszną, śmieszną konstrukcję. Dobra, poczekajcie, czy jesteśmy w stanie zrobić ją na prost, czy musimy zrobić taki...
Łuk w dół. Na pewno oszczędzilibyśmy materiały robiąc łuk w dół, więc spróbujmy. Mo- Aha, bo my tu nie możemy... Ja tego nie mogę od punktu do punktu zrobić. Czy my tu robimy drewnianą konstrukcję po prostu? Czy my tu robimy taką wieżę? Czy to jest za dużo? Moi drodzy, oto i on, wielki, magiczny most faraonów. Faraonów, bo wyszła mi jakaś taka dziwna, śmieszna piramida i prawdopodobnie to nie zadziała tak, jakbym chciał, ale sprawdźmy. Dajmy sobie prędkość na pół i uwaga, uwaga, na pierwszy ruch wszystko się wali, wszystko się wali, tak jak upadła cała cywilizacja egipska, proszę bardzo, może dlatego upadła, bo faraonowie nie potrafili budować mostów. Ktoś z was pewnie zaraz spyta, ale chwila, faraonowie nie budowali mostów, faraonowie wykorzystywali tam jakichś pracowników, czy niewolników, czy cokolwiek do budowy mostów. No właśnie, a co jeśli faraon własnoręcznie zaprojektował taki most? Wiecie, byliście tam? Wiecie? Nie wiecie, więc proszę tutaj się nie, odz- <laughs> nie odzywać. Jestem śmiertelnie poważny. Spójrzcie na mnie. Śmiertelnie poważny. Eee, widzę, że lina nie wytrzymuje. Eee, więc tą pierwszą linę, gdyby tak podmienić na taką linę i z tego co widzę, prawdopodobnie te, które największe obciążenie przyjmują, też przydałoby się stalowe liny zamontować w tych miejscach. I prawdopodobnie też w tym miejscu, tylko że kończy... A, nie! Cofnij. Mm, mam wrażenie, że troszeczkę kończy nam się budżet, więc może być nieciekawie. Wiecie co, ja tu sobie jeszcze jedną linę dam, o. E, czy to ma jakikolwiek sens zadziałać? Raczej nie. Mm, przewiduję, że to wszystko spadnie, ale... Okej, dobra, nie, chwila, tu się coś zawaliło, ale to jest do zrobienia wszystko jeszcze. Tutaj jeszcze da się wprowadzić pewne ulepszenia i poprawki, okej. Dajmy tutaj trochę więcej drewna. O, i możemy troszeczkę powiększyć o to. Okej. Okej, tutaj jeszcze jeden kawałeczek może odrobinkę wzmocnimy. Wiecie, żeby te wszystkie obciążenia się jakoś tak troszeczkę lepiej rozkładały. Nie mam pojęcia, o czym mówię. E, o coś takiego. Uwaga, uwaga. Czy to też wszystko pęknie? O, nie pęka. Mówił.
O, <laughs> tak blisko! Tak blisko! A i do końca nie wiem, co tutaj, nie po-, co tutaj poszło nie tak, więc dodam tu kolejną linę, a tutaj o ten pręt nie wytrzymał. Więc ja tutaj, e, zrobię taką magiczną sztuczkę i wykorzystam cały nasz budżet do zera prawie. O! I może teraz będzie lepiej. Czy będzie lepiej? Halo, halo. E, nie pękło. Nie pękło, nie pękło, nie pękło. Jedziemy. Jedziemy tutaj. Jedziemy. Jest dobrze. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiem, dziewięć. Na samym końcu. Na samym końcu, moi drodzy. Dobra, mamy pięć tysięcy. Ja to naprawię. Ja to naprawię. Naprawię to. Ja to naprawię, proszę bardzo. O. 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 Naprawię to. Ha? Ha? I teraz patrzymy na obciążenie czterdzieści pięć. Jednym prostym sposobem e, zmniejszył obciążenie z dziewięćdziesięciu dziewięciu na pięćdziesiąt. Zobacz jak. Ehm, myślę, że dałoby się tu jeszcze jedną linę podmienić na metalową, ale to nas nie interesuje. Jak będę próbował achievementy tutaj zdobywać, to e, będziemy się tym zastanawiać, a póki co mamy tutaj e, skoczka i drugiego skoczka i one mają się... Chwila. Ale my to już widzieliśmy. Co tu się, co to ma być? Przecież my już to widzieliśmy, my już robiliśmy coś takiego. Chwila, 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 chwila. No to skoro ma w ten sposób zadziałać, no to słuchajcie, trzeba to, trzeba to ogarnąć. A tutaj przydałoby się może jakąś taką wieżę zbudować, chociaż się nie da, bo zobaczcie, e, mamy bardzo, bardzo, bardzo mało budżetu. Ech, jeśli zapełnimy to wszystko drewnem, jak zwykle, po staremu, czy to nam udźwignie? Prawdopodobnie nie, ale spróbujmy. Dobra, ta konstrukcja nie ma szans na utrzymanie się sama z siebie, ale można by to spróbować jakoś może linami naciągnąć? Oj, to... Chwila, co? To już jest mocno ponad...
Okej, to ja obstawiam, że problemem tutaj jest... Jak? Jak ja mam... Co? Może to nie wymaga aż takiego wkładu. To się zawali, to wiem. Aj, ale to, że auto mi wjedzie w ten most, to już nie. Mm, połączę te dwa mosty. Nadal jest kiepsko, ale... Ten dojedzie. Dobra, czyli teoretycznie jest ok. Zaraz będziemy się martwić, jak to zrobić poniżej budżetu. Ale póki co... Okej, spełniliśmy wszystko. Ta końcówka nawet nie musi być aż tak do góry. Ech, tutaj nie ma jak tego inaczej ogarnąć. Jak ja mam to z... Jestem... Ja nie rozumiem. Okej. Bez jednej liny na górze jest dobrze, ale auto nie trafiło do, w swój cel. Ehm, <laughs> a jak po prostu usuniemy jedną z dróg? Okej. Okej, już mamy dwadzieścia pięć, mamy dwadzieścia trzy. Da się to jakoś zrobić lepiej. Jestem pewien, że da się to zrobić jakoś lepiej. Mm, może odchudźmy trochę konstrukcję. Zróbmy tutaj taki ładny łuczek. Żeby to wyglądało jak tako, taka łukowata, ładna konstrukcja. osiemdziesiąt dolców. Na czym możemy osiemdziesiąt dolców oszczędzić? Na wysokości tego pręta? He. O! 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 Dajesz. Dasz radę. Dasz radę. Oczywiście, że dasz radę. Proszę bardzo. E, sto dolarów poniżej budżetu. Udało się. Jakimś cudem i ukończyliśmy całą mapkę, słuchajcie. Więc jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. E, I jak widać, nie wiem, czy widzieliście po wykresie, nikt nie zrobił tego taniej. Po prostu są jacyś naprawdę masterzy tej gry, którzy, którym udało się zrobić to taniej, więc e, jestem zadowolony. A patrząc na kolejną, poczekajcie, możemy sobie wybrać kolejny świat. Czy chcemy Lava Lagoon, czy chcemy Bifrost Bend, czy Rustic Barrens. Myślę, że Lava Lagoon wygląda całkiem spoko. E, zaczynamy i wydaje mi się, że... U. E, e, ale to jest, to jest bardzo proste. To jest ekstrem... Co to są za jakieś tutaj... Dobra, na początku pewnie każdego świata jest bardzo, bardzo prosto tutaj zrobić jakikolwiek most. E, chyba że jest tu coś, czego nie wiem, ale wygląda, jakby to było ekstremalnie proste.
Bo to jest... Czemu bałwan jedzie w tym aucie? Susi, ale nie zastanawiajmy się, proszę bardzo, idziemy dalej. E, widzę, że mieliśmy trudne mosty na początku, teraz mamy troszeczkę prostsze, chociaż zobaczcie, to nie jest, to nie jest tak tutaj miło i przyjemnie, bo żeby zrobić drogę, to musimy sobie najpierw zrobić jej początek, e, a z tym może być ciężkawo, więc robimy sobie dokładnie o coś takiego. Dobra. To możemy usunąć, bo ja to zrobiłem tylko po to, żeby było nam prościej to utrzymać. Czy możemy zrobić najzwyczajniejszy most taki wiszący linowy? Możemy. Możemy też zrobić sobie tutaj po prostu taką prostą drewnianą podporę. Mm, I ja bym, słuchajcie, chyba właśnie był fanem czegoś takiego w tym miejscu. Tu zróbmy taką prostą podporę. To powinno być wystarczające. Czy będzie? O, dobra, nie, nie było. Tutaj zapomniałem o takiej jednej ważnej rzeczy. Proszę bardzo. Teraz powinno być już... Wcześniej tego nie zrobiłeś! Okej, lifting twarzy prze... <laughs> Dobra, jedną linę więcej. Po prostu jedną linę więcej. Okej, rozumiem. Rozumiem, gro, co chcesz mi przekazać. Naprawdę rozumiem. Proszę bardzo. Jedna lina więcej. Czy jedna lina więcej wystarczy? U. To może dwie liny więcej? Halo, halo? O! To może trzy liny więcej? Hmm? Okej, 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 okej. Trzy liny to było rozwiązanie do trzech razy sztuka, moi drodzy. E, to się czasami sprawdza. I widzę, że musimy zrobić most dla surferów. To się zgadza, bo jadą e, ogórem z deską surfingową na górze. A więc musimy zrobić prawdopodobnie podporę gdzieś tutaj, powiedzmy. Zróbmy ładną linię stąd tu. Czy to wystarczy? Powinno nam wystarczyć. O, coś takiego. Wypełniamy drogą i teraz stąd tu. Ojoj, to będzie, słuchajcie, bardzo trudne do ogarnięcia. W sensie to będzie bardzo lubiło się walić, mam, na, mam wrażenie. Ale dobra. Eee, tutaj tą podporę przydałoby się odrobinkę wzmocnić, albo w ogóle walnąć ją Tu. Jak dużo stracimy? To jest tysiąc złotych różnicy. Dobra, damy radę. Eee, I tutaj po prostu zrobiłbym łukowate takie wzmocnienie, jak każdy tego typu most by wyglądał. Proszę bardzo. I spróbujmy zrobić tutaj dokładnie to samo, chociaż nie do końca jestem przekonany, bo to jest jednak dosyć duża przestrzeń. Ale słuchajcie, ktoś mądry kiedyś powiedział, kto nie ryzykuje, ten nie pije grappy ice, więc robimy coś takiego, zostawiamy to i modlimy się, żeby nie zawaliło się na samym początku. Uwaga i... Trzyma. Trz- zaska- zaskakująco dobrze trzyma. Zaskakująco dobrze wszystko poszło. Okej. Czyli widzicie, jednak trzeba było zaryzykować, chociaż myślę, że dałoby się to zrobić na pewno spokojnie, dużo, dużo taniej. Eee, dużo osób, zobaczcie, wyszło w ogóle ponad budżet. Okej, ale to nic, słuchajcie, to nic, idziemy dalej. Cramped Quarters. Eee, I to tyle? Po prostu mamy zrobić most z wzmocnieniami na górze i to, to wszystko? Susibaka. Eee, może chodzi o to, że musi być stalowy. Czy stalowy most e, da sobie tutaj radę? Nie, nie możemy zrobić lin, więc to nie ma kompletnie żadnego sensu. A jakbyśmy zrobili łuk ze stali i wypełnimy, wypełnili ją drewnem, jak dużo nam to będzie... To wcale nie kosztuje dużo, zobaczcie. I zrobilibyśmy wtedy takie coś. Aj, dobra, bo jest problem. Zapomniałem o budżecie. I nasz budżet jest troszeczkę za mały na tego typu akcje. Dobra, wiem, że przekroczyliśmy budżet, ale ten most wygląda zbyt ładnie, żeby go nie przetestować. Ja chcę zobaczyć, czy on działa. Bo jeśli nie działa, to i tak jesteśmy... Ojoj. Oj, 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 zadziałał, ale ledwo. I to jest most ponad budżetem, więc... Jeśli na przykład byśmy o jedną warstwę zrobili mniej, to będzie jeszcze gorzej, prawda? Dobra, wiecie co? Mam jeszcze jakieś grosze, więc ja tutaj dam stalowe pręty, żeby łatwiej trzymały to wszystko. I... Hmm... Nie ma opcji, żeby... Nie ma opcji, wszystko się zawali. Dobra, zrobiłem coś takiego, jest to dużo ponad budżetem i nie ma szansy utrzymać się samo z siebie.
No któż by pomyślał, że mosty, które wyglądają tak jak mosty w prawdziwym życiu, są wytrzymałe, tak jakby ktoś w prawdziwym życiu naprawdę przemyślał tą konstrukcję i stwierdził, że taki kształt będzie się dobrze trzymał, co nie? Ale dobra, na tym się zatrzymajmy dzisiaj, bo widzę, że większość osób wyszła ponad budżet, a patrząc na te mosty, które rzeczywiście się utrzymały, to jest mi bardzo, bardzo, bardzo wstyd, że zrobiłem coś takiego, podczas gdy, zobaczcie, wystarczyło. Przecież to aż za proste. To jest... To, coś tu mi nie gra, coś tu mi nie gra, ale to mnie najbardziej ciekawi. Czy wy to widzicie? Czy wy widzicie, co tutaj się zrobiło? Czy ja mogę coś takiego... Czy ja mogę w kolejnym <laughs> odcinku coś takiego zrobić? A, dobra, nieważne, nieważne. Moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. Um, będziemy budować mosty dla starosty w kolejnym odcinku. Cześć.